Nie tak źle.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
Czysto, Laro! Możesz chodzić!
Kolejna kapliczka. A komu oni oddają cześć?
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
Czysto, Laro! Możesz chodzić!
Kolejna kapliczka. Komu oni oddają cześć?
Fascynujące. Dwa zupełnie odmienne style. Brama jest bardzo stara, ale te mechanizmy ktoś je skonstruował całkiem niedawno. Są fascynujące.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem!
Szlak. Zaraz się rozsypie. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Teraz mogę naprawić czekan.
Słoneczna symbolika. Czyżby jakiś kult słońca? Amaterasu? Możliwe, możliwe. Udało się, Laro? Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Chodź, zobaczmy, co uda się znaleźć. Cóż, nie ma wątpliwości, że Himiko posiadała pewną moc. Niektórzy twierdzą, że wręcz szamańską, moc żywiołów.
Kiedy kobieta włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarownicą.
Nie powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
Rozumiem, że całe to zajście było dla ciebie traumatyczne, moja droga, ale naprawdę powinniśmy iść dalej. Niesamowite. To jest Himiko.
Ale spójrz. Misa, świece. Dlaczego ktoś cały czas oddaje jej cześć?
Ta wyspa musiała kiedyś należeć do Yamatai. Miałaś rację, Laro.
Zaginione królestwo.
To jak znaleźć Atlantydę.
Tylko że realny, doktorze, to nie jest żadna mityczna kraina.
Wiem, stoimy na kopalni złota.
Chodźcie, szybko! Wasi przyjaciele są ranni.
Tak, pewnie z ich powodu.
Cofnij się.
Nie możemy im ufać. Ma pan pistolet?
Nie chcę żadnych kłopotów. Pójdziemy, ale nalegam, byście zabrali nas do swojego przywódcy.
Nie. Co pan robi?
Bądź cicho.
Nie!
Zajmę się tym.
Nie!
Nie, proszę, proszę!
Nie! Zostaw!
Nie walcz z nimi, Laro. Rób, co każą.
Дай мне пистолет. Иди. Пошла.
Kim wy jesteście? Czego od nas chcecie?
Тихо! Лара! Начнут вас бухать, мочи!
Nie róbcie im krzywdy, proszę!
Тихо! Я сказал. А ты ведь хорошенькая, да? Напоминаешь мою сестру. Puszczaj ją! Puszczaj ją! Lara, uciekaj!
Nie!
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Hej, przyprowadzić więźnia!
Tylko cicho.
Zrobi się!
Если эти не захотят сидеть тихо, вали всех!
Macie coś?
Nie mogę jej znaleźć! Uciekła!
Szukaj dalej!
Boże.
Hej, jeden się trzyma!
Dobra.
Mają w sobie ducha walki. Większość trzeba będzie zabić.
Szkoda. Przydaliby się nowi rekruci.
Zniknęła! Wypatrujcie jej! Dobra!
Widzisz coś? Nic.
Resztę zabić!
Tutaj czysto! Idziemy pod górę!
Poświeczcie mi tu!
Че, думаешь, спрячешься, кукла?
Kobieta gdzieś tu jest. Szukajcie dalej. Sprawdźcie w ruinach.
От меня не уйдешь. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя. Эй, ты! Выходи давай! Лучше не зли меня. Я всех тебя.
Она тоже была порядочной стервой.
O Boże.
Uciekli do lasu! Poświęćcie mi tu! Chwila! Tam! Uciszyć go! Znajdźcie resztę! Szybko! Cofnij się, bo będę strzelał! Zdejmijcie go! O!
Mam następnego! Zeszła ta!
Nie żyje?
Nie wiem!
Obca! Wyłaź! Nie masz dokąd uciec!
Cholera! Ma broń!
Auć! Na ziemię!
Zostawcie mnie w spokoju!
Schowajcie się! Podejdźmy z innej strony. Tak! Zapłacisz za to! Znalazłeś coś? Jeszcze nie. Tam zabij ją! Wykurzyć ją ogniem! Umrzesz tam! Byłaś! To byłaś! Nikogo nie słyszę. Jak myślicie? Pewnie nie żyje. Szukajcie dalej. Sprawdźcie w pozostałych chatach.
Hej! Hej, znalazłeś tam kogoś? Nie, ale nie jest otwarte. Podaj, może kogoś wypuścić w twoją stronę.
Zobaczmy, co on tam ma. Portfel, rozładowany telefon. Nic nowego.
Co teraz? Znowu jakiś tankowiec?
Nie, wygląda na jakiś okręt badawczy.
No to wpadnie nam coś ciekawego.
Niedługo się dowiemy.
Potrzebna pomoc! Co tam się dzieje? Wszystko w porządku? A! Zabić ją! Cholera, nie!
Laro, jesteś tam?
Tak.
Widzę dym unoszący się nad ruinami. Nic ci nie jest?
O Boże, Rod, mam kłopoty. Oni wszystkich zabijają.
Co? Kto?
Ludzie, nie wiem dlaczego. Musiałam kilku zabić. Nie miałam wyboru.
To na pewno nie było łatwe.
To straszne, ale właśnie było. Rod, musisz ostrzec innych.
Teraz się o nich nie martw. Po prostu zrób wszystko, co w twojej mocy, żeby się do mnie dostać, Laro.
Spróbuję.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić. Ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie. Nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.